Ponad sześćdziesiąt procent światowej populacji nosi okulary. Ale nie wiesz, że okulary to tylko rozwiązanie tymczasowe. Czy wiesz, że okulary nie rozwiązują twoich problemów ze wzrokiem? Tylko łagodzą objawy, ale prawdziwa przyczyna nadal istnieje, cicha i pogarszająca się z każdym dniem. Problem wykracza daleko poza okulary. Mówimy o współczesnych nawykach, które bezpośrednio wpływają na wzrok, takich jak nadmierne korzystanie z ekranów, brak naturalnego światła i zła dieta. Czas otworzyć oczy na to, co naprawdę szkodzi twojemu wzrokowi. Okulary mogą wydawać się idealnym rozwiązaniem na lepsze widzenie, ale prawda jest taka, że nie leczą przyczyny problemu. Działają jak podporą, pomagając ci wyraźnie widzieć na krótką metę, ale ukrywając to, co naprawdę dzieje się z twoimi oczami. Czy zauważyłeś, że od czasu do czasu musisz zmienić soczewki na coś mocniejszego? Dzieje się tak, ponieważ okulary nie leczą wzroku. Wręcz przeciwnie, mogą z czasem przyczyniać się do jego pogorszenia. Za każdym razem, gdy twoje oczy dostosowują się do nowej soczewki, mięśnie oka stają się coraz bardziej leniwe. Tracą naturalną siłę i elastyczność, jaką miały, zanim zacząłeś polegać na okularach. Innymi słowy, zamiast rozwiązać problem, maskujesz go, co może prowadzić do rosnącego uzależnienia. Badania pokazują, że długotrwałe noszenie okularów może w niektórych przypadkach pogorszyć sytuację. Dopóki korzystasz z okularów, twoje oczy przyzwyczajają się do mniejszej pracy, a wzrok ma tendencję do ciągłego pogarszania się. Co więcej, społeczeństwo wpoiło nam wiarę, że problemy takie jak krótkowzroczność, astygmatyzm czy nadwzroczność są po prostu nieuniknioną częścią współczesnego życia i starzenia się. Jednak niewielu wie, że w wielu przypadkach problemy te mają możliwe do uniknięcia, a nawet odwracalne przyczyny związane z naszymi codziennymi nawykami. Prawdą, którą wielu ignoruje, jest to, że istnieją naturalne i proste sposoby dbania o wzrok, eliminujące potrzebę stosowania coraz mocniejszych soczewek. I co najbardziej robi wrażenie, możesz to zrobić w domu, bez konieczności kosztownych i skomplikowanych interwencji. Żyjemy w erze zdominowanej przez ekrany. Smartfony, komputery, telewizory. Większość z nas spędza wiele godzin dziennie patrząc na te urządzenia. Długotrwała ekspozycja na niebieskie światło emitowane przez te ekrany ma bezpośredni wpływ na nasz wzrok. Badania pokazują, że światło to wnika głęboko w oczy, docierając do siatkówki i z czasem może powodować uszkodzenia, przyczyniając się do zwyrodnienia plamki żółtej, głównej przyczyny utraty wzroku u osób starszych. Ponadto ciągłe skupienie się na pobliskich przedmiotach, takich jak ekrany czy książki, zmusza mięśnie oka do intensywnej i powtarzalnej pracy bez odpoczynku. Powoduje to nadmierne obciążenie oczu, co skutkuje zmęczeniem oczu i, w dłuższej perspektywie, może pogorszyć problemy, takie jak krótkowzroczność. To, co miało być nowoczesną wygodą, staje się jednym z największych złoczyńców zdrowia oczu.
Kolejnym czynnikiem, o którym niewielu zdaje sobie sprawę, jest wpływ braku czasu na świeżym powietrzu. Coraz częściej zamykamy się w pomieszczeniach zamkniętych, czy to w pracy, w domu, czy w przestrzeni miejskiej. Naturalne światło i ekspozycja na różne odległości ogniskowania, na przykład patrzenie w dal na zewnątrz, mają kluczowe znaczenie dla utrzymania zdrowia oczu. U dzieci spędzających więcej czasu na świeżym powietrzu ryzyko krótkowzroczności jest znacznie mniejsze w porównaniu z dziećmi przebywającymi w pomieszczeniach zamkniętych. Światło słoneczne pomaga wspierać zdrowy rozwój oczu, czego nie można zastąpić godzinami czasu przed ekranem. Jednak współczesne nawyki wpływają nie tylko na widzenie w przypadku niebieskiego światła lub braku ekspozycji na światło naturalne. Jedzenie również odgrywa kluczową rolę. Wielu z nas spożywa dietę ubogą w składniki odżywcze niezbędne dla zdrowia oczu, takie jak witamina A, luteina i zeaksantyna, które pomagają chronić oczy przed starzeniem się i chorobami zwyrodnieniowymi. Stres, brak odpowiedniego odpoczynku i intensywny tryb życia również negatywnie wpływają na wzrok, osłabiając naszą naturalną ochronę przed zużyciem oczu. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że nie tylko się starzejemy i dostosowujemy do współczesnego świata. Bezpośrednio przyczyniamy się do wzrostu problemów ze wzrokiem, których wielu można by uniknąć lub ograniczyć, wprowadzając niewielkie zmiany w naszych codziennych nawykach. Teraz, gdy rozumiesz wpływ naszych współczesnych nawyków na wzrok, czas podjąć działania. Dobra wiadomość jest taka, że istnieje niezwykle prosta wskazówka, która od teraz może zacząć robić różnicę. Nie, nie mówimy o magicznym rozwiązaniu, ale o małej korekcie, którą każdy może zastosować w swoim codziennym życiu. Wizualny odpoczynek poprzez technikę dwadzieścia myślnik dwadzieścia myślnik dwadzieścia. Działa to w ten sposób. Co dwadzieścia minut kontaktu z ekranem lub pracy w skupieniu zrób dwudziestosekundową przerwę i spójrz na coś, co jest oddalone o dwadzieścia stóp, czyli około sześć metrów. Pozwala to oczom odpocząć, łagodząc zmęczenie oczu spowodowane długotrwałym skupianiem uwagi na pobliskich obiektach, takich jak telefon komórkowy lub komputer. Może się to wydawać proste, ale ta technika ma potężny wpływ na zdrowie Twoich oczu. Robiąc te przerwy, pomagasz mięśniom oczu zregenerować się, zapobiegając zmęczeniu i, w dłuższej perspektywie, spowalniając postęp problemów takich jak krótkowzroczność. Możesz zacząć to robić już teraz, bez żadnych kosztów i specjalnego sprzętu. Wystarczy dyscyplina i uwaga. Kolejną zaletą techniki dwadzieścia myślnik dwadzieścia myślnik dwadzieścia jest to, że zmniejsza ona również objawy cyfrowego zmęczenia oczu, takie jak suchość oczu, bóle głowy, a nawet niewyraźne widzenie, problemy, które są coraz powszechniejsze w epoce ekranów. Dodatkowo, stosując tę praktykę, zapewnisz swoim oczom odpoczynek, którego potrzebują, aby zachować zdrowie, szczególnie przy ciągłej ekspozycji na niebieskie światło z ekranów. Zatem wskazówka jest jasna. Co dwadzieścia minut zatrzymaj się, spójrz na coś odległego przez dwadzieścia sekund i daj oczom szansę na odpoczynek i regenerację.
Ta niewielka zmiana może mieć duże znaczenie w Twoim codziennym życiu i długoterminowym zdrowiu Twoich oczu. Zdrowie Twoich oczu jest bezpośrednio powiązane z tym, co spożywasz codziennie. Wiele osób kojarzy problemy ze wzrokiem z czynnikami genetycznymi lub starzeniem się, ale prawda jest taka, że dieta odgrywa kluczową rolę w ochronie i utrzymaniu wzroku. Istnieją składniki odżywcze, które mogą nie tylko zapobiegać pogorszeniu wzroku, ale także w naturalny i skuteczny sposób poprawiać zdrowie oczu. Na przykład witamina A jest jedną z najbardziej znanych, jeśli chodzi o wzrok. Jest niezbędny do produkcji rodopsyny, pigmentu znajdującego się w siatkówce, który pomaga nam widzieć w warunkach słabego oświetlenia. Brak tej witaminy może powodować ślepotę kukurydzianą, inne poważne problemy. Pokarmy takie jak marchew, słodkie ziemniaki i dynia są bogate w beta-karoten, prekursor witaminy A, która może pomóc chronić oczy w dłuższej perspektywie. Ale nie tylko witamina A robi różnicę. Luteina i zeaksantyna to silne przeciwutleniacze, które pomagają chronić oczy przed uszkodzeniami powodowanymi przez niebieskie światło i starzeniem. Te składniki odżywcze znajdują się w ciemnych warzywach liściastych, takich jak szpinak i jarmuż, a także w innych produktach spożywczych, takich jak kukurydza i jajka. Badania pokazują, że substancje te mogą pomóc w zapobieganiu chorobom takim jak zwyrodnienie plamki żółtej i zaćma, które są głównymi przyczynami utraty wzroku u osób starszych. Kolejnym niezbędnym składnikiem odżywczym są kwasy omega trzy, które odgrywają ważną rolę w zapobieganiu zespołowi suchego oka i promowaniu zdrowia siatkówki. Pokarmy bogate w kwasy omega trzy, takie jak tłuste ryby, łosoś, sardynki, tuńczyk i chie lub nasiona lnu, pomagają utrzymać naturalne nawilżenie oczu i zapobiegają stanom zapalnym, które mogą pogarszać wzrok. Ponadto witamina C, obecna w owocach cytrusowych, takich jak pomarańcze, cytryny i truskawki, jest niezbędna do ochrony oczu przed stresem oksydacyjnym. Witamina ta działa jako przeciwutleniacz, chroniąc komórki oka przed uszkodzeniami powodowanymi przez wolne rodniki, które mogą przyspieszać starzenie się tkanek oka. Utrzymywanie diety bogatej w te składniki odżywcze nie tylko poprawia wzrok, ale może również zapobiegać rozwojowi poważnych chorób oczu. Małe zmiany w tym, co nakładasz na talerz, mogą mieć znaczący, długoterminowy wpływ. Zbilansowana dieta, bogata w witaminy, przeciwutleniacze i zdrowe tłuszcze, to jeden z najskuteczniejszych sposobów na zachowanie silnych i zdrowych oczu przez całe życie. Dotarliśmy do końca tego filmu, ale podróż w stronę dbania o wzrok dopiero się zaczyna. Jeśli jest coś, co powinieneś stąd wynieść, to to, że twoje oczy zasługują na uwagę i codzienną pielęgnację, a to wykracza daleko poza noszenie okularów. Niewielkie zmiany w nawykach, takie jak technika dwadzieścia myślnik dwadzieścia myślnik dwadzieścia i dieta bogata w niezbędne składniki odżywcze, mogą w dłuższej perspektywie znacząco wpłynąć na zdrowie oczu. Pamiętaj, że zapobieganie jest zawsze najlepszym sposobem. Dbając o swoje oczy już dziś, zapewnisz sobie zdrowsze i wyraźniejsze widzenie w przyszłości. Nie pozwól, aby problemy z oczami pogłębiły się z powodu braku działań.
Zacznij stosować te proste wskazówki w swoim codziennym życiu i obserwuj, jak zachodzi transformacja. I na koniec, zgodnie z obietnicą, ostatnia wskazówka. Nie czekaj na cuda, ale zaufaj sile małych zmian. Mają potencjał poprawy jakości życia w naturalny i niedrogi sposób. Twoje oczy są oknem na świat, a teraz masz narzędzia, które pozwolą ci jak najlepiej o nie zadbać. Dziękuję za obejrzenie i dbaj o swoją wizję.